No dzień dobry, dzień dobry, no słuchajcie, zimowe klimaty i już są problemy, no ale spójrzmy, jak jest przyjemnie. No fajnie, tak? No jest śnieg, jest super fajnie, bałwana można polepić. No, tylko już szocik, kierowca, co jeździ u mnie od samego początku, miał problemy. No słuchajcie, z Rabena wyjeżdżał, dał w prawo. No, moim zdaniem powinien jechać w lewo przez miasto i dopiero na autostradę się wbijać, bo to jest tak pod górkę galancie. No ale coś tam mówił mi, że autostrada była tam gdzieś tam przykorkowana, zawalona, więc mówi, to sobie objedzie. No i tak objechał, że stanął i trzy godziny stał, no. <laughs> Autostrada poszła, a on dalej stał, dlatego zawsze mówię, lep-, lepiej byku nie objeżdżaj, w zimowe warunki, warunki nie ma co skracać, jechać lepiej naokoło i tyle w temacie. A tak to trzy godziny zmarnował, na szczęście tam później piaskarka podjechała, jakoś piaskiem pod ko-, pod koło sobie podrzucał, no i z tej górki ruszył. Ja znowu jak tutaj cofałem o godzinie piątej rano, bo miałem nockę, spałem tylko dzisiaj trzy godziny, ach te nocki, kuźwa, no zawsze po tych nockach śpię bardzo mało, nie wiem dlaczego tak mam. Budzę się, mam czas, żeby spać, a budzę się po trzech, czterech godzinach i spać nie mogę. Jak widzicie, stanąłem, że troszeczkę jestem od kolegi oddalony, nie przykleiłem się do niego i z drugiej strony było to samo, bo słuchaj, cofam, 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 a byłem na pusto, no i patrzę, a to lekki spadł w tą stronę, w dół, no i zaczyna mi dupka tańczyć i uciekać mi do tamtego kolegi. Mówię, kurde, zaraz się przykleję, dlatego stanąłem, mówię, za swoje sądki pauzuj, tak jest, tym bardziej, że tutaj nikomu nie przeszkadzam. No to co, polecimy sobie z takim chyba zimowym vlogiem. No dokładnie, pierwsza zima w tym roku. <laughs> Znaczy inaczej, no zima to wiadomo, jeszcze nie jest kalendarzowa, ale warunki zimowe już mamy, tak, i ja jestem mega zaskoczony, że Dolny Śląsk, gdzie tu zawsze praktycznie śniegu nie było w Legnicy, zawsze centralna, centralna Polska zawalona, Lublin zawalony śniegiem, a tutaj mało co tego śniegu było. A teraz w centralnej Polsce prawie śniegu nie ma, żona mi wysłała film i mówi, że u nich prawie śniegu nie ma, a tu Dolny Śląsk cały zawalony <laughs> i już jest wesoło. <laughs> No co zrobimy, dobra. Ja jem śniadanie, ogarniam się, kawkę wypiję, no i lecimy z takim właśnie fajnym vlogiem. A teraz właśnie idę nowemu kierowcy pomóc podjechać pod naczepę, bo mówi, że nie może. Dlatego ja tam mam te swoje sposoby, tyle lat tu się jeździ, tyle lat się pod naczepę podjeżdża w różnych warunkach. Dlatego wiem, jak jest za sam koniec, wiadomo, jest ciężej, tak? Ale za chwilę mu pomogę, wytłumaczę mu, o co chodzi i następnym razem będzie sobie dawał radę. No ale wiadomo, w takie warunki pogodowe no trzeba młodemu kierowcy pomóc, tak? No młodemu, nie młodemu, no ale za długo lat nie jeździ, o to chodzi. O, tam właśnie stoi i nie może podjechać. Zaraz mu wytłumaczę, to trzeba, panie, tu się wjeżdża na szybkiego. No, tak to nie da rady, tylko mielić. Zaraz mu wytłumaczę, o co tutaj chodzi.
No, tu udało się kierowcy podpiąć. Zobaczcie, jaka piękna zima jest. Widzicie? Nie ma lipy na robocie, a był taki amerykański, no nie, bialutki. No ale już podpiąłem kierowcę i będzie mógł sobie śmigać. Stopki daję do góry, przewody popodpinane, no. I może się bawić, a ja idę na załadunek. No, tutaj odśnieżone. O, a tak wygląda właśnie moja furencja. <laughs> Sople lodu są? Są. Będzie trzeba to jeszcze odśnieżyć. Osklo, ej, tu ludzisko jest. Chodzi, wiecie, od dochodnicy. Dlatego będzie trzeba to poskrobać, no. Jest gitara, tak się prezentuje furencja. Zima, zima jest, moi drodzy. Co za baran to zamknął, ja pierdzielę, no. A dzisiaj się pochwalę, że jem kanapeczki z tego tytułu, że mieliśmy imprezkę w domu. No to wiadomo, jajka z majonezem, no muszą być, no muszą być, no. No i troszeczkę poszło, bardzo mnie to cieszy. Też trochę pojadłem. No i co, no i w trasę już nie było jajek, żeby zabrać. To mówię, będę w Legnicy, podjadę sobie do Biedronki, kupię sobie te jajka bio, czy jakoś tak mi na spokojnie tydzień starszy. No ale jak zobaczymy, jaka pogoda jest, to już mi się odechciało jechać. <laughs> Film chociaż sobie zaraz zmontuję, czekając na załadunek, bo jeszcze mam tam ze trzy godziny pauzy. Pauza dziewięć godzin, a jeszcze mam trzy godziny pauzy. Widzicie, jak to jest, no, <laughs> jak się szybko wstaje. No to co, jemy kanapeczki, trzy takie sobie pyknę, no później zjemy obiad i będziemy cisnąć na robocie. A gdzie będziemy jechać? No to zobaczycie w tym nagraniu. Oj, wujek Robert z tego tytułu nie byłby zadowolony. No ale no cóż. W trasie trzeba sobie radzić, ale zawsze sobie chleb schowam, trochę sera, trochę szynki, zawsze tam mam popchane, że mówię, w razie czego, w razie czego muszę mieć, żeby coś zjeść. A teraz trzeba się brać za montaż materiału, gdzie byłem na siłowni. Ej, uwierzcie, co mam zakwasy, to jest masakra. Normalnie się dotknąć, normalnie nie mogę, bo wszystko boli. <laughs> No ale co zrobimy? Miał być lekki trening, a wyszło jak zawsze. Już po pauzie czeka mnie kolejka na załadunek. Jak widać, cały czas pada. Naczepa przygotowana już do załadunku. I jak widać, po naczepie cały czas pada. Pięć minut temu otworzyłem, no i zobaczcie. Już śniegu napadało. No co zrobimy? Taki mamy klimat, moi drodzy, bez stresu. Dobra, przygotujemy pasy i czekamy na załadunek. Jeszcze dach do góry trzeba podnieść z jednej i z drugiej strony, bo towar będzie pod sam sufit. Standardowo. A teraz jest zmiana zmian, więc dopiero zacznę pewnie robotę po czternastej piętnaście, a jest za dziesięć czternasta. Naczepa przygotowana, no a ja się biorę dalej za montaż materiału i tak właśnie sobie działam. Trochę na pauzie, trochę tutaj, trochę tam, trochę tam i film zmontowany na YouTube będzie? Będzie zmontowany, no wiadomo, jakoś trzeba sobie radzić. Teraz widzicie, dlaczego nie chciałem jechać do sklepu po jajka <laughs> osobówką. <laughs> No, zobaczcie, jak, jak auto zawalone. I Dolny Śląsk taka zima. Pitole. A w centralnej Polsce, pod Łodzią, gdzie mieszkam, żona mówi, że praktycznie u nich śniegu nie ma. A tu proszę bardzo.
A, wiecie co? Bo zapomniałem, <laughs> że nagrywam vloga, tutaj jeden telefon, drugi telefon, trzeci telefon, tu kierowcę trasę, e, tam tłumaczyłem, jak ma jechać. E, Szocikowi znowu załatwiałem rozładunek, bo tam był spóźniony i powiem wam właśnie, że dojechałem teraz na bazę, czyli dzisiaj pauza w domu. A dzisiaj mamy wtorek, ja w poniedziałek przecież wyjechałem w trasę o godzinie drugiej w nocy, no, a teraz jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden, a ja lecę do domu na pauzę. Kartę wyciągniemy i śmigamy. No widzicie, jak to się w miarę fajnie nieraz układa. No, czyli nie ma co płakać, prawda? Się do domu na pauzę siedzi, to jest sama przyjemność. No tylko wiadomo, kosztem troszeczkę mniej kilometrów, no ale jak jest mniej roboty, to co zrobimy? No co zrobimy? Z Legni-, z, z Łodzi pojechałem do Legnicy, pauza, z Legnicy do Łodzi, pauza, trzysta, trzysta i w jedną, trzysta w drugą, no. <laughs> I jeszcze nadrobię pięćdziesiąt kilometrów, przecież mam w Łodzi rozładunek, tak? No, dwa, no tak, mam jeden rozładunek i dwa załadunki. No i jutro znowu załaduję się i bujnę się do Legnicy, w Legnicy pauza, no i do domu zjadę prawdopodobnie, no i tysiąc wyjdzie mi dwieście kilometrów na cały tydzień. <laughs> Może będzie więcej, może będzie więcej. No, mam nadzieję, że będzie więcej, ale zobaczymy. Czas pokaże, jak to się ułoży. Wiadomo, jeden tydzień jest lepszy, tamten tydzień miał troszeczkę lepszy, a ten tydzień będzie troszeczkę gorszy. Dlatego nie ma co płakać. Summa summarum, ten transport się po prostu nie opłaca. No ale bym dobrał jeszcze ze dwa auta, kuźwa, no. <laughs> No i dobra. W domu się posiedziało, fajnie czas się spędziło. Teraz trzeba brać się, moi drodzy, za robotę. No dokładnie tak. Nie chce się, ale trzeba. Butlę gazową chciałem nabić, ale nie pykło. Nie nabiłem, będę bez gazu jeździł. Proszę, jak tutaj pięknie jest, no. But... Tylko nie było czasu, kiedy kół <laughs> schować do garażu, dlatego będą jeździć ze mną. Ale tu wali oponami. No a co zrobimy? Ki przy sobie. Czy ja brałem? Tak, a tu są do auta, dobra. <laughs> Ale fajnie spędzony czas w domu, naprawdę, ale cały czas na obrotach. Fajnie, ale tak, w urzędzie byłem, po to załatwiłem, tamto załatwiłem, tu opony wymieniłem. Tu żoną byliśmy na zakupach w sklepie, obkupiliśmy się troszeczkę. No, a teraz słuchajcie, całą noc będzie trzeba dybać. <laughs> A on rano człowiek na nogach. No co zrobimy? Takie życie, jak się do domu przyjeżdża, dokładnie. W trasie troszkę by się wyleżał, wyspał, ale słuchajcie, do domu też trzeba przyjechać, no nie, jak jest taka możliwość. Dobra, wróciłem teraz do tej lepszej kamery, bo jednak GoPro jakoś troszeczkę jest słabsza, jak jest ciemniej. A słuchajcie, ja mam załadunek od tyłu teraz. A się rozładunek i załadunek tutaj jeszcze w drugim miejscu. A wiadomo, że od tyłu to przyjemnie, dokładnie tak. Dlatego czekamy, z godzinkę tu się zejdzie. No i co, ciśniemy doładować się i do Legnicy. I dzisiaj też do przyjechania mam trzysta kilometrów. No fakt faktem, więcej będzie o te dwadzieścia pięć w jedną stronę, jak i wczoraj na powrocie. Z tego tytułu, że nadrobiłem pięćdziesiąt kilometrów, żeby zjechać do domu, ale słuchajcie, uwierzcie, Że te pięćdziesiąt kilometrów naprawdę było warto nadrobić. <laughs> Wiadomo, o co chodzi, no nie? No i też nie dlatego, tak? No bo wiadomo, też są inne ważniejsze rzeczy, jak na przykład pobawiłem się trochę z dziećmi, no. Ale w tej kabinie jest tak zimno, gdybym wiedział, to sobie Webasto zostawił włączone, chociaż na mniejszej temperaturze, z tego tytułu, że było, na, u nas było minus trzy. I teraz też jest tutaj w Łodzi minus trzy stopnia. No ale Webasto non stop wchodzi, jest gitarka. Ale tak to jest zimno, znaczy było zimno, że jak wszedłem, to w kurce jechałem. <laughs> Mówię, kuźwa, mogę chociaż sobie Webasto ustawić. Zawsze ogólnie przed wyjazdem, jak startuję, to mam zaprogramowane Webasto, na przykład, nie wiem, godzinę wcześniej. Wtedy przychodzę już do ciepłej kabinki, jest i telefon na robocie, no ale teraz zapomniałem po prostu, wiadomo, no nie, za dnia wyjeżdżałem, to mówię, e, będzie, będzie dobrze i tu nie było dobrze. <laughs> A czas teraz zrobić lekcję, bo koniec miesiąca się zbliża. I teraz rozumiecie, dlaczego jeżdżę po Polsce, no i wolę jeździć po Polsce. Może nie zawsze, ale nieraz się uda raz w tygodniu chociaż przez dom przejechać. I naprawdę to życie w trasie nabiera innego znaczenia. Nowy kierowca, który się do mnie przyjął, on miał w tamtym tygodniu, że przez dom przejechał i dwa tygodnie wcześniej. Jak się przyjął, to pierwszy dzień tak samo przez dom sobie przejechał, chyba w środę. To mówił, ale fajnie. I kolejny tydzień też przez dom przejechał, bo on jest z moich okolic, tak? I też miał pauzę. W tym tygodniu yy, nie uda mu się raczej przejechać, bo ma inną trasę, na Śląsk pojechał, więc raczej nie, ale za to w piątek wcześniej do domu zjedzie. Jak dobrze pójdzie, to może w czwartek wieczorem zjedzie, yy, czy tam w piątek już po południu będzie po robocie i w poniedziałek rano będzie startował, oczywiście jak będzie robota i go załadują. A tymczasem wypełniam dokumenty, chłopaki mi to ogarną w ciągu godziny i będziemy cisnąć dalej. Sytuacja wygląda następująco. Lodowa doładowana i teraz pędzimy, ach ta łódź, no nie? <laughs> Te dziurki w tej łodzi, ale spoko, ja to lubię jeździć. No i teraz pędzimy właśnie na Legnicę, rozładować się, załadować i zobaczymy, co tam mi inspektorka dzisiaj jeszcze wymyśli. Czy dzisiaj gdzieś będziemy podganiać, czy może dopiero pauza i jutro, no zobaczymy. No i czas pokaże, jak to będzie. No to chwilę trzeba się przez łódź przebić. No i słuchajcie, robota jakoś się spręża, z tego względu, że przyjechałem na Rabena, postawiłem się pod rampę i już jestem rozładowany. Tak, trzeba się tego się świecił, bo chyba rampy nie zamknął, ale wstępnie jestem rozładowany, odjeżdżam na załadunek, ponieważ mam dobry czas. Jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy, no i co? Załaduję się i będzie pauzunia. A ja sobie grzecznie czekam w kolejce, bo tu kolega jest przede mną, ale już pomału przygotowuję właśnie naczepę do załadunku, jest minus cztery stopnia, kuźwa, zimno, nie? No ale co zrobimy? Taki mamy klimat! Dokładnie tak. I chyba będę kończył tego materiała, no bo co to dużo pokazywać, jak się tylko załaduję, a towaru pokazywać nie mogę. No, pospinamy wszystko i będziemy zjeżdżać na parking, kręcić pauzę. I tak przemija życie w transporcie. No i co? Mamy już, można powiedzieć, czwartek.
Jutro kierunek dom, rozładunek, załadunek i na poniedziałek, tak? Będziemy cisnąć dalej z robotą. No i tak to mniej więcej wygląda. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. No, nie jest tak, że zawsze jest kolorowo. Jest, raz jest, mówię, lepszy tydzień, raz gorszy tydzień, ten jest troszeczkę słabszy, ponieważ mniej kilometrów, ale zawsze coś. Pamiętajcie, nie ma co płakać. Będzie, trzeba myśleć o tym, że w przyszłości będzie lepiej, dokładnie. Jak taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach. A ja teraz jestem ciepłolubny i muszę stać na mrozie. <laughs> Znaczy, no nie muszę, no ale postoję, bo wystarczy, że się w tej kabinie człowiek nasiedzi. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!